Tydzień mnie nie było, a ten mi mówi, że znalazł kogoś na moje miejsce.
Słyszałem, że Netwatch ostatnio bywa w twojej okolicy.
Nie wiem, o czym mówisz. Co gorsza, to, o czym nie wiem, sprawiło, że Voodoo Boysi mieli problemy. Na tyle duże, że zużycie prądu w dzielnicy spadło o połowę.
Martwisz się o Voodoo Boysów? mister Hands altruista?
Martwię się o status quo i martwię się, gdy ktoś wprowadza w mojej dzielnicy chaos, V. To nie służy interesom.
Podobno coś dla mnie masz.
Wi, jesteś jak Dorotka z tej opowieści. Wylądowałeś w obcej krainie, pokonałeś przeciwności losu, a nawet widziałeś wieżę czarnoksiężnika Hansena.
Czy ta wątpliwej jakości metafora gdzieś prowadzi?
Tylko do szczęśliwego zakończenia zasługujesz na nagrodę. Na swoje srebrne trzewiczki, prawda?
Widzę, że już wszystkich obsadziłeś w rolach. Jaką przewidziałeś dla siebie?
Narratora, naturalnie.
Mogłem się domyślić.
Ech, twoje srebrne trzewiczki czekają przed klubem. Szerokiej drogi, Wi. I dzięki. Było ciekawie.
No, to koniec naszej współpracy?
Może. Na pewno to koniec pewnego etapu. Tylko bez łez, proszę. A, i jeszcze jedno. Uważaj na czarownice. Te dobre i te złe. Do usłyszenia, Wi.
Aha. Do usłyszenia, Hens.